Cześć, z tej strony Pudi Ninja, a dzisiaj razem z Panda Films, na której kanał serdecznie Was zapraszam. Możecie wbić i zostawić subskrypcję, bo nagrywa naprawdę ciekawe filmy. Przedstawimy Wam kilka najlepszych zestawów LEGO do 30 zł, wliczając do tego polibagi. Pod uwagę bierzemy zestawy tylko z 2019 i 2020 roku, aby po prostu łatwo było Wam je zdobyć. I nie kierujemy się tylko cenami katalogowymi, więc linki do wszystkich tańszych aukcji znajdziecie w opisie. Zapraszam do oglądania.
LEGO 70841 The LEGO Movie 2 Kosmiczna drużyna Benka. Bardzo słodki zestaw zawierający 4 minifigurki astronautów w różnych kolorach oraz ich pojazdy i wyposażenie. Po tym jak się pojawił, od razu zdobył serca wielu fanów. Co prawda cena katalogowa to 45 zł, ale na Allegro jest bardzo dużo ofert, w którym set ten możemy kupić już za 26 zł. Pamiętajcie, wszystkie linki znajdują się w opisie.
LEGO City 602 49 Zamiatarka. Zamiatarka posiadająca mnóstwo różnych miotełek, którymi może odgarnąć wszelkiego rodzaju śmieci z ulicy. Oprócz samego pojazdu dostajemy też minifigurkę, akcesoria oraz śmietnik. Najniższe ceny tego zestawu rozpoczynają się już od 27 zł.
Teraz coś dla dziewczyn. LEGO Friends 41402. Kostka do zabawy Oliwii. Tak naprawdę możecie kupić jakąkolwiek kostkę, na przykład Mii lub Stefanii, ale to już zależy od waszego gustu. Za te 40 elementów w najtańszych ofertach na Allegro musimy zapłacić 28 zł.
LEGO Star Wars 75224 Infiltrator Sithów. Posiada całkiem sporo elementów, bo 92. Jest to statek pochodzący z serii szóstej Microfighters. W środku znajdziemy statek z minifigurką Dartha Maula. Ceny tego setu rozpoczynają się już od 26 zł.
LEGO Star Wars 75223 Myśliwiec z Naboo. Zestaw z szóstej serii Microfighters z kosmicznym myśliwcem. Posiada on 62 elementy, jego cena katalogowa to co prawda 43 zł, ale możemy go kupić o wiele taniej, bo już od 20 zł.
LEGO City 60240 Przygoda w kajaku. Całkiem przyzwoicie wyglądający samochód oraz żółty kajak, w którym nasza minifigurka może udać się na spływ. Najtaniej kupimy go na Allegro, bo już za 29 zł otrzymać możemy nową sztukę.
LEGO Creator 3 w 1 Pelikan, składający się z 62 elementów polibag, pozwala nam na zbudowanie trzech różnych zwierząt, z których mi najbardziej podoba się właśnie sam pelikan. Z portfela wystarczy wyciągnąć 27 zł, aby ten polibag był nasz.
Lego Technic 42088. Ciężarówka z wysięgnikiem. Pewnie nie spodziewaliście się tutaj zestawu z tej serii i to jeszcze takiego, który posiada 155 elementów. Cóż, ale to zasługa kilku sprzedawców na Allegro, u których możemy nabyć ten zestaw za 29 zł.
LEGO Przygoda 230460 Zasadzka Rexa. Drugi już w tym zestawieniu polibag, tym razem z najnowszego filmu LEGO. Znaleźć w nim możemy minifigurkę Rexa z ogromną bronią oraz śmiesznym, fioletowym stworkiem. Zestaw ten na Allegro kosztuje 20 zł.
I ostatni już w dzisiejszym zestawieniu set. LEGO City 60224 Naprawa satelity. Składają się na niego kosmiczny statek z 84 elementów, satelita oraz minifigurka. Najtańsze oferty zaczynają się już od 28 zł. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Koniecznie odwiedźcie także kanał Pandy, na którym znajdziecie filmy takie jak zestawy do 50 oraz do 100 zł. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia.